Siema.
Siema.
No, w ostatnim odcinku mnie trochę przymaglowałeś, to teraz dzisiaj ja mam...
Przestań. <laughs> To ty jesteś specjalistą od tego.
A ty jesteś specjalistą od tego, co teraz dałem ci pytanie.
Dawaj.
Nurtuje mnie to, powiem szczerze, bo, bo nie jestem takim specjalistą, nigdy się tak nie, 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 nie przedstawiałem i uważam, że wiele, wiele, wiele jeszcze czasu upłynie, a może i się nigdy tak nie nauczę strzelać jak ty, chyba to jest bardziej prawdopodobne. Ale interesuje mnie, jaka jest różnica w wyszkoleniu stutysięcznej armii, czyli tych afgańskich talibów, znaczy wyposażenie, czyli te indywidualne. Ten karabin, prosty kabek i ten. I właśnie powiedz mi, czy to miało jakieś znaczenie w tym konflikcie? Kto czym strzela na szerszą skalę? Bo ja nie mówię o specjalsach, którzy działali punktowo, byli wyposażeni, zarąbiście, nie mieli tam dla siebie przeciwnika, ale było ich zawsze za mało.
Mhm.
Ale mówię właśnie o takim wyposażeniu, bo masa robi swoje. Czy to gra rolę dla takiej armii, czy będzie miała najnowsze, nie wiem, H K, czy będzie wyposażona w siedem sześćdziesiąt dwa kałacha. Gdy idzie w pole, siedzi w tym polu na przykład pół roku.
Wiesz co, wiesz co, tak naprawdę to pewnie ty lepiej będziesz, będziesz wiedział, jak to na miejscu się tam im sprawdzało. I domyślam się, że tego wyposażenia najnowocześniejszego do tamtej pory, dokąd się Amerykanie, do tego momentu, kiedy Amerykanie się wycofali, nie wycofali, to jeszcze nie mieli, przynajmniej tak, w takim pełnym zakresie, bo teraz Amerykanie ich tam doposażyli dosyć solidnie. Natomiast w mojej ocenie, jeżeli o to pytasz, to kompletnie nie ma żadnego znaczenia. Nie ma. Wiesz co, ja znam ludzi, którzy wybitnie strzelają, korzystając z karabinków na bazie A K. Znam ludzi, którzy dość, no, naprawdę, naprawdę wyśmienicie strzelają z nowoczesnej broni, choć w mojej ocenie, wrócę do tego, ten karabinek w zupełności się sprawdza. Nie, żebym reklamował w żaden sposób, bo nie, nie mam w tym żadnego interesu, natomiast yy, to nie jest tak. Dużo bardziej stawiałbym na proces szkolenia. Tutaj du- dużo większe, z perspektywy, z perspektywy takiego konfliktu, dużo więcej uwagi poświęciłbym samemu systemowi, procesowi szkolenia, takiemu dopilnowaniu tego nawet indywidualnego żołnierza, żeby on miał e, większą swobodę posługiwania się tą bronią. Natomiast dużo mniej kładłbym nacisku na to, że to będzie sprzęt najnowocześniejszy, bo jak wiesz, jeden i drugi w zupełności wystarczy, żeby zabić człowieka.
Zgadza się.
Nie wolno tego oczywiście tam na YouTubie mówić, no ale mówimy o wojnie, tak? Mówimy o konflikcie, więc, więc jak na każdym konflikcie, no giną ludzie.
Yy, Gdybym się miał skłaniać w którąś stronę, to powiem Ci zupełnie szczerze, to jest drugo, to, to w mojej ocenie ma drugorzędne znaczenie. Czyli jeżeli armia jest wyposażona w to, ale jest dobrze wyszkolona, dobrze przygotowana, to w zupełności wystarcza, żeby sobie poradzić w jakimś tam konflikcie na świecie, nawet na dzień dzisiejszy.
Byle byli dobrze wyszkoleni.
No oczywiście, że tak. No.
Umieli obsługiwać tą broń.
Odpowiednia ilość wystrzelonej amunicji, odpowiednie, e, odpowiednie przygotowanie e, przez wyspecjalizowanych ludzi w tym zakresie, tak? Czyli przez profesjonalistów. I to tyle, to w zupełności wystarczy.
No, czyli nie jest kłamem. No ja miałem...
Nie jest, wiesz, to jest zupełnie naturalne, że firmy produkują nowoczesny sprzęt. Naturalne, bo się rozwijają, wiesz, ktoś musi kupić, coś trzeba sprzedać, bo gdybyśmy tukli cały czas to samo, no to w pewnym momencie byśmy nasycili ten rynek, nie?
Zgadza się.
Więc prowadzimy nowoczesny sprzęt i tak dalej, wiesz.
Zgadza się.
Ten karabinek w zasadzie się nie zmienił od, od momentu wejścia na, na wyposażenie armii rosyjskiej i całego bloku wschodniego. Zanim doszło do tego, że ten karabinek wygląda tak, jak wygląda teraz, to tych, ilość tych modyfikacji tego karabinka była naprawdę duża, bo on się najzwyczajniej w świecie nie sprawdzał w takich konfliktach. Ten karabinek nie jest super precyzyjnie zrobiony. No bo nie jest, no umówmy się. No tam tolerancja przy, przy, w procesie produkcji jest bardzo duża, ale wystarcza. Strzela, trafia, wystarcza. Tutaj precyzja wykonania jest naprawdę, naprawdę ogromna, ale to jednocześnie przekłada się na to, że wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia, jakieś pyły, jakieś błoto, o którym mówiłeś, nawet niejednokrotnie woda, potrafi ten karabinek zablokować najzwyczajniej w świecie.
No nie chcę tutaj wymieniać marki, ale miałem do dyspozycji dwa rodzaje, dwie jednostki sprzętowe broni długiej w Afganistanie. Miałem, to wymienię.
Śmiało.
Jestem, bo byłem z niej zadowolony. Miałem mini Beryla i to było, można powiedzieć, moja ulubiona broń.
No. Tak.
I miałem inną i niestety tam nawet zmiana amunicji z producenta na inną amunicję powodowała zacięcia.
Mhm.
Mimo że on był super celny, super <clears throat> elegancki, to wolałem jednak działać z naszym Berylem, bo tam nie było tych zacięć, a jeśli jesteś i strzelają do ciebie, to nie masz czasu na zacięcia.
Tak się dzieje, no. Tak się dzieje. No to sobie odpowiedziałeś, tak? No. No właśnie. Wiesz co, yy, dosyć często, wiesz, ja obserwuję to środowisko strzeleckie nasze. Oczywiście tam dużo chłopaków fajnie yy, operuje tą bronią, fajnie się posługuje i tak dalej, ale jest też mnóstwo ludzi yy, w internecie, którzy, wrócę trochę do tego, te, do tego konfliktu, wiesz, którzy nie mają takiego punktu odniesienia.
Tak, tak.
Wydaje im się, wydaje im się, w mojej ocenie oczywiście, wydaje im się, że to, że doskonale radzą sobie na strzelnicy, wiesz, opanowali, opanowali strzelanie precyzyjne, opanowali jakąś tam pracę w zespołach i tak dalej, zaczynają strzelać, wydaje mi się, że są przygotowani. Powiedz mi tak zupełnie szczerze, są przygotowani czy nie?
Nie. Nie, no tutaj nawet nie będę się rozwijał. Sam wiesz, dlaczego nie są przygotowani.
Ja wiem, ale wiesz, to, to jest też pytanie, które...
Nie, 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 nie. No sama strzelnica, samo, samo strzelanie Może inaczej. To, że zaczynam trafiać, to nie znaczy, że już umiem strzelać.
No dokładnie.
To, że już umiem obsługiwać broń, to nie znaczy, że już jestem żołnierzem i znam taktykę, bo to wszystko się łączy. To jest długotrwały proces, tak jak z szkoleniem sportowca, dobrego, dobrego sportowca strzelania precyzyjnego, to trener nad nim czuwa po parę lat.
Mhm. Precyzyjnego, no. No oczywiście, że tak.
Nie miesiąc, nie dwa, bo on już umie wyjąć klamkę w trzy sekundy i strzelić i trafić w tarczę. To nie to, nie, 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 jeszcze nie to. Ten proces szkoleniowy podejrzewam, że ty rozbijesz tutaj na pewnie na czynniki pierwsze. Tak samo ja potem odniosę się pewnie do taktyki, nie?
Rozbiję, tak, sukcesywnie w kolejnym.
Bo to, że strzelamy, to jeszcze nie jest, już nie jesteśmy jeszcze <laughs> wojownikami w żadnym wypadku.
No właśnie, no właśnie.
Jesteśmy strzelcami. I to takimi strzelcami, jak sam mówisz, nie?
To zburzyłeś, zburzyłeś, wiesz co, wielu, wielu e, ludziom na, na, w internecie zburzyłeś jakiś tam pomysł.
Sorry.
No niestety, stary, no kurczę, już jesteś nielubiany.
Sorry, ale ja też przyznaję się, że na przykład nigdy nie byłem strzelcem sportowym.
Tak.
I, i jeśli byśmy tu stanęli, to Idzik by musiał mnie chyba trenować z dobrych dwa lata, żebym takim <laughs> strzelcem sportowym został.
No. E, Słuchaj, wiesz co, e, dlaczego pytałem o to, wiesz, bo razi mnie w internecie taka swoboda kreowania, e, kreowania opinii na, na różne tematy, wiesz, to, to mnie oczywiście razi, wiesz, internet jest anonimowy w dużej części i tak dalej, ludzie piszą różne głupoty, e, czasem nie biorąc odpowiedzialności albo nie, nie myśląc o tym, co piszą, wiesz, mi się nawet nie chce komentować tego, wiele razy gdzieś tam pod filmikami widziałem, ktoś rzuca filmik, nie wiem, czy jak pracuje policja, jak pracuje wojsko, czy coś tam jeszcze, jakaś inna formacja. Znajduje się mnóstwo ludzi, którzy komentują to, a to zrobili źle, a tamto zrobili źle, wiesz, z perspektywy naszych mundurów, nie? Czyli tego, ile czasu spędziliśmy w tym mundurze, wiesz, dla nas to jest, to nawet nie jest śmieszne, wiesz, to, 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 to jest żenujące, że ktoś się odważy komentować pracę tych ludzi,
I udowadniać, że wie lepiej.
nie biorąc pod uwagę, nie biorąc pod uwagę samego, wiesz, całości sytuacji, tego stresu, tych emocji, tego wszystkiego, co, co temu, temu towarzyszy. Wiesz, ja bym się nie odważył komentować pracy, nie wiem, elektryka na przykład. No, na elektryce się nie znam, na zwyczajnie świecie, wiesz. No i jeżeli widzę faceta, który coś robi, nie stanąłbym i nie tłumaczył, panie, robisz pan to źle.
No zgadza się.
Wiesz, zastanawiam się, skąd się bierze taka odwaga, żeby ludziom, którzy pracują w mundurze, wytykać jakieś tam rzeczy, nie biorąc pod uwagę całego szerszego aspektu tej sytuacji, nie?
No
Czyli tego, że tam jest stres, tam są emocje, tam walczymy o czyjeś życie, być może możemy swoje stracić.
zgadza się, to jest...
Więc te wszystkie okoliczności, nie?
Tych składowych jest tyle.
I to też jest, tak.
To nie jest samo posługiwanie się bronią czy walka wręcz.
I to też jest dla Was taka istotna, istotna uwaga. W, chciałbym, żebyście pamiętali o tym, że dużo ludzi, e, policja to, odniosę się do policji, bo to mój kolor munduru akurat, już, już nie, ale tam przepracowałem. Wiecie, to jest sto tysięcy ludzi. sto tysięcy ludzi, piętnaście do dwudziestu tysięcy interwencji dziennie. Podejmuje tyle policja w naszym kraju. Wiecie, to, że się czasem coś wydarzy, nie takiego jak powinno, to jest zupełnie naturalne, to jest statystyczne. No, no, no musi, po prostu musi, no przy takiej ilości musi.
No musi, to jest normalna rzecz.
Jednocześnie te kilka, kilkanaście tysięcy interwencji, które zakończyły się tak, jak się zakończyć powinny.
O których się nie mówi.
O których się, wiecie, no media się nawet nie zająkną, że, że mnóstwo dobrych rzeczy się tego dnia wydarzyło, tylko wyciąga się, ja to rozumiem, to są media, tam się musi sprzedawać, tam najlepiej, żeby jeszcze krew popłynęła, to już w ogóle będzie super, tak?
Bo to mało medialne.
Natomiast nie ulegajcie pewnym, nie ulegajcie pewnym takim stereotypom, tak, że policja sobie nie radzi. Owszem, może powinno być wiele rzeczy więcej. O właśnie, zapytam Cię od razu, jak Cię, jak, jak Cię mam, a ja też powiem z mojego podwórka.
Okej.
Jak wygląda, e, tak żeby wiesz, fajnie zbudować to pytanie, to chciałbym Ciebie zapytać, indywidualne przygotowanie żołnierza. Wiesz, w kontekście, odniosę się teraz do policjanta, wiesz, gdzie to e, tego strzelania, mówię w kontekście strzelania oczywiście, tego strzelania jest naprawdę niedużo. To jest rocznie dwadzieścia trzydzieści sztuk amunicji, wiesz, najczęściej na szybko strzelone gdzieś tam na, na jakiejś strzelnicy. Wjeżdża, strzela, wyjeżdża. Wiesz, pytanie, czy on jest przygotowany.
Nie bronię się przed pytaniem. Swego czasu byłem dowódcą plutonu, a jeszcze na szkole oficerskiej byłem szkolony indywidualnie. Ale zacznę od czegoś innego. Formacja wojskowa to też teraz sto tysięcy żołnierzy i pewnie dostajesz takie same czasem pytania, jak i ja o policję, tak i ja czasem dostaję pytania, a ten żołnierz to zrobił to i to i kiedy jest jakiś tam nabór gdzieś tam, nie? Sorry, ale cywilom wydaje się, że jak się już jesteś policjantem, czy jesteś żołnierzem, to się na wszystkim znasz.
Ale oczywiście.
Że jak już jesteś w tej armii, to znasz się na łodziach podwodnych i na F szesnaście.
Oczywiście. <laughs> Tak, tak.
Nie, sorry, nie, nie jest tak.
No.
Nie znamy się na wszystkim, ani w policji, ani w wojsku.
No jak nauczyciel stary, no w podstawówce to cholera.
Mamy swoje wąskie działki.
Tak.
A wracając do szkolenia.
O stary, ile razy mnie ktoś pytał o jakiś mandat, wiesz, ja nie mam zielonego pojęcia o ruchu drogowym.
Ile wynosi, nie?
Tyle co każdy kierowca, wiesz, a tu, a to co tam będzie? A.
No to, to mniej więcej to samo. Po pracę w W K U, czyli jaki jest nabór na przykład na szkołę oficerską. Skąd ja mogę wiedzieć, jaki jest nabór na szkołę oficerską, tak?
<laughs> No tak. No tak.
Ale wracając do pytania, tak, żołnierz nie tylko chodzi codziennie na strzelnicę, bo nie chodzi codziennie na strzelnicę.
No ale mów szczerze, ile?
Teraz to i nie wiem, czy on na tej okresie uni-, teraz w ogóle wojsko jest zawodowe, to już całkiem, całkiem co innego, ale myślę, że w okresie unitarnym to on na tej strzelnicy jest pięć sześć razy przez jakiś, przez miesiąc, no maks, i to jest szkolenie, nie?
No. Mhm. No.
A bierzmy pod uwagę, że te pierwsze pobyty na strzelnicy to są tam pięć sztuk amunicji i dziękujemy panu.
Wiem, pamiętam.
No właśnie.
<laughs> Pamiętam, bo ja też byłem, tak.
<laughs> I to nie jest tak, że oni tam idą z wiaderkami pełnymi amunicji i strzelają. Nie, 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 nie.
Tak.
Dostaje określoną ilość i do, do określonego strzelania. Pierwsze jest to strzelanie na celność na sto metrów pięcioma sztukami, przynajmniej tak było kiedyś.
Dobrze, no, z K B K K kiedyś, a teraz pewnie się zmienił, teraz...
No, no, tak. Ja to jeszcze z K B K S-u strzelałem pierwszy.
O widzisz, no my K B K S-ów tam oszczędzili, ale najpierw żeśmy długo ćwiczyli na sucho.
<laughs> Tak, oj tak.
Zgrywanie przyrządów. Bardzo długo żeśmy ćwiczyli na sucho.
Ej, no to poczekaj, bo mi przypomniałeś, stary, wiesz co, ja pamiętam, że pierwsze strzelanie, na jakie poszedłem, bo nas wyprowadzili, wiesz co, z jednostki, proszę, nie wiem, czy to się praktykuje takie rzeczy, co to miało w ogóle na celu. Ale wiesz co, wzięliśmy karabinki, wyszliśmy normalnie na strzelanie i tak dalej, i tak dalej, w hełmach, w całej tej zbroi, jakieś flagi z przodu, taki przemarsz przez miasto. Doszliśmy na strzelnicę, to była zima, z siedem kilometrów się tam szło, wyczyściliśmy broń i wróciliśmy.
<laughs> Nie wiem, co się stało, trzeba, trzeba pytać dowódców, może akurat był zakaz strzelania, a może komuś się plan pomylił.
Nie wierzę, no nie wierzę, kurwa. Nie wierzę, kurwa. Ale to miało być pierwsze, wiesz o co chodzi. Wszyscy czekali, a tu cholera.
No słuchaj, ja swego czasu służyłem w dziewiątej Brygadzie Kawalerii Pancernej jako młody podporucznik, to jest w Braniewie. I tam na strzelnicę mieliśmy na Pierzchały, to jest piękna strzelnica, kiedyś byłeś?
Wiem, wiem, byłem.
Piękna. No ja mówię już przyrodniczo piękna, nie tylko, że strzelecko, że długa, że ośki fajne, że wały duże, teraz jest prywatna.
No.
Przeszła w ręce prywatne. To szło się też chyba osiem kilometrów po, po tych, po kocich łbach.
Po takim bruku, tak, wiem.
Bruku, no. I też tam szło się i każdy...
Tam pół miasta chyba w tym bruku, jak się wyjeżdża z tej, z tej brygady, to też tam wybrukowali.
No właśnie, no, no pół miasta jest w bruku było.
Tak.
I to chodziło się na tą strzelnicę, jak miałem ten swój pluton, to ci żołnierze moi, bo ja szkoliłem akurat wtedy, byłem delegowany z rozpoznania na batalion szkolny działo nowych operatorów do B W P szkoliłem. I oni na wyposażeniu indywidualnym mieli P M y. A oni byli żołnierzami i w życiu z K B K K nie strzelali. Żeby, umówmy się, też byli żołnierzami. I oni tam wystrzelali po może po dwadzieścia sztuk amunicji, a za każdym razem musieli te czternaście kilometrów tą i z powrotem, czyli czternaście łącznie przejść.
Pięknie, pięknie.
Pięknie, nie?
<laughs> Pięknie.
Dla dwóch magazynków niepełnych taki kawał drogi i to zimą, super.
Ach, to wojsko. Ojej.
Jeszcze na tej strzelnicy mieli podpunkty różne inne, saperski, chemiczny.
No tak, bo tam to, to też pamiętam.
I na tej strzelnicy na przykład spędzali się, spędzaliśmy, bo ja też, siedem godzin i dwadzieścia sztuk amunicji.
O Jezu.
Tak to wygląda. No niestety, nikt z nas nie szkoli się w wojsku czy w policji na Rambo. Jesteśmy zespołem. I w policji, i w wojsku jesteśmy zespołami i mamy swoje drobne elementy do wykonania.
No dokładnie. Wiesz, ja powiem ci w, troszkę, wiesz, może w kontrze do tego, co powiesz, wiesz, bo ja oceniam w ten sposób. Oczywiście szanuję każdy mundur, wiesz, i doceniam pracę wszystkich, wszystkich mundurowych. Niemniej jednak wydaje mi się, że na policjancie, oczywiście bez żadnego, bez żadnego jakiegoś tam do ciebie, tak, ale na policjancie ten ciężar jest większy. Policjant jest codziennie na wojnie, wiesz, i tutaj nie ma, nie ma co do tego wątpliwości, takiej służby, służby patrolowej czy kryminalnej, to jest gość, który to jest gość, tam dziewczyna, który każdego dnia wychodzi i nie wie, jak ten dzień jego będzie wyglądał.
Nawet nie będę dyskutował.
Wiesz, on przyjeżdża do roboty, wiesz, wojsko jest przewidywalne w tym zakresie, oczywiście pomijając wyjazdy, misje, jakieś tam inne konflikty, Jest przewidywalny w tym zakresie, że on mniej więcej swój dzień pracy zna.
Zgadzam.
Policjant go nie zna. On nie wie, kiedy może dojść do sytuacji, że będzie potrzebował tej broni użyć. Nie wie, nie ma zielonego pojęcia. Wstał rano, dzień wyglądał jak każdy inny, ale zakończy się zupełnie inaczej. Wiesz, o co chodzi. Dlatego ten proces szkolenia w policji, myśmy przez wiele lat z tym walczyli, bo rzeczywiście tego strzelania jest mało, tego przygotowania jest mało. Nie, nie życzę nikomu, aby nigdy nie musiał, tak? Ale jeżeli dojdzie do tej sytuacji, chciałbym, żeby ten policjant był przygotowany. Myśmy przez wiele lat o to walczyli, żeby zwiększyć ilość tej amunicji, żeby tych strzelnic policyjnych było więcej i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, rozumiem, że to się wiąże z pieniędzmi.
Powiedz mi, to ile teraz strzela młody policjant na kursie?
Na kursie? <clears throat> No, no już na tym dłuższym chyba teraz, bo ten ostatni to był, ostatni to był jakiś dwumiesięczny, wiesz, w tym covidzie, to, to już w ogóle jakaś abstrakcja.
<laughs> No nie wiem, powiedz, o którym możesz. No, no takie były jakieś ekspresowe. <laughs>
Wiesz co, zamyka się to chyba w przedziale pięćdziesiąt sześćdziesiąt sztuk. Na cały kurs, który tam pół roku trwa.
To nie jest dużo.
To jest tyle, to nawet nie jest tyle, ile nawet niezaawansowany strzelec sportowy jednego dnia wystrzeliwuje na strzelnicy.
To nasi operatorzy więcej strzelali.
No tak, zdecydowanie tak, wiesz. I ja mam tego świadomość, wiesz, niemniej jednak yy, samo strzelanie, wiesz, w takim życiu policyjnym to jest promil. Promil, nie? Bo odnoszę się do, do, do tej mojej byłej roboty. Promil jego roboty. A nie jest procent, wiesz, o co chodzi, nie?
No ale to ja to rozumiem. Ja wiesz, słuchaj, żebyś, ja nie stanę do ciebie w kontrze, bo raz, że byłem w normalnej jednostce przez parę lat, to potem poszedłem do służb specjalnych i faktycznie ja swój dzień pracy, czy nawet pół roku pracy w takiej normalnej jednostce znałem.
Zupełnie inaczej ten dzień.
Wiedziałem, że w styczniu to jadę na poligon taki, w maju jadę na poligon taki, a w sierpniu mam jakieś tam zgrywanie na poligonie takim.
Tak, tu masz zaplanowane to, to tamto. Mhm. Tak.
I ja wiedziałem mniej więcej, że muszę się do tych zajęć na poligonowych, tych egzaminów, ćwiczeń przygotowywać i cała kompania pod moim kierunkiem i moich dowódców podwładnych kształciła się, żeby na tym poligonie po prostu sprawdzić swoją umiejętności po ta, jakimś tam okresie szkolenia.
Mhm. Mhm.
Dopiero jak przyszedłem do służb specjalnych, to miałem podobną pracę do policji. Ja nie wiedziałem, jak będzie wyglądał następny dzień. I przeżyłem niezły szok, nie? Po tym, jak to zmieniła się praca, nie? Że nagle ja nie wiem, jak będzie za dwa, trzy dni. Dostałem pytanie, czy może się spotkamy za trzy dni? Słuchaj, ale to weź zadzwoń jutro, nie? Bo to będzie pojutrze, to się może być, to będę, to może będę wiedział, gdzie jestem i co będę robił.
Tak.
I tu policjanty, masz rację z policjantami, oni mają naprawdę ciężki chleb, a strzelanie z pistoletu dla nich, w mojej ocenie, powinno być jak dla mnie czy dla ciebie posługiwanie się sztućcami.
No tak, tylko...
To i to jest promil ich, i widzisz, w naszym życiu zjedzenie zupy to jest promil czynności, które wykonujemy jednego dnia.
A no oczywiście, że tak.
Ale żeby tak wykonać...
Ale warto potrafić, żeby się nie oblać.
No właśnie, żeby się nie, nie ubabrać, nie?
<laughs> No.
I dlatego strzelanie z pistoletu to nie sześćdziesiąt sztuk, ale myślę, że sześćset na takim szkoleniu podstawowym to chyba tak lekko licząc, panie instruktorze.
I pan ma rację, i pan ma rację, tylko tak wiesz, ogląda nas trochę ludzi i e, pytanie, które się zawsze pojawia, kto za to zapłaci?
Wiesz, bo tu nie chodzi o to, że nie powinien. Każdy z nas się wewnątrz, tam jak pracowaliśmy w mundurach, każdy z nas wie, że powinien. Natomiast taki przeciętny obywatel, on widzi cyfry. Wiesz, że to kosztuje tyle i tyle. Z jednej strony chciałby świetnie przeszkoloną, przygotowaną policję, jeżeli przyjeżdża do niego na interwencję.
Bez... Bezpieczeństwo kosztuje.
Ach, to ja to wiem. Tylko do czego zmierzam, wiesz, tu <coughs> bez żadnych politycznych jakichś tam zapędów, wiesz, ale żadna władza tego nie dostrzegła, wiesz.
Nie, no nie ma. Nie, nie dostrzegła do tej pory.
Z jednej strony obywatel jak dzwoni po policję, bo mu się tam krzywda zadziała w życiu, no to wiesz, chciałby, żeby przyjechali zawodowcy. Kurczę, no najwyższej klasy profesjonaliści, świetnie wyszkoleni w strzelaniu, w technikach interwencji, przygotowani mega. Tylko pytanie, kto za to zapłaci? Bo wiesz, nie można oczekiwać, yy, może warto by było nawiązać nawet. Jest tam jeden taki gość na, na internecie, który mówi, że policjant powinien płacić za swoje, w sensie za swoje wyszkolenie, sam. Wiesz, sam sobie dokupywać i tak dalej, i tak dalej.
A to bardzo inteligentny gość.
Wiesz, ja znam to życie i miałem takie momenty <clears throat> w tym swoim policyjnym życiu, że mi naprawdę kasy brakowało, najzwyczajniej w świecie. Wiesz, każdy <laughs> dzień kolejny to był wyzwaniem i to nie dlatego, że żyliśmy ponad stan, że jedliśmy ośmiorniczki czy cokolwiek jeszcze, <laughs> tylko najzwyczajniej w świecie, wiesz, dzieciaki, dom, opłaty, jeszcze inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
Tak. No, zgadza się.
Przy tym wszystkim ja nie mogłem pracować dodatkowo, bo policjant nie może pracować dodatkowo, tak jak żołnierz, więc tutaj
Tak jak żołnierz. Nie, zaraz będą uwagi. Możemy czasem pracować, jak się przełożony zgodzi, ale, zgo ale przełożony pokaże, ile mamy do zrobienia i rzadko zgodę wydaje.
tak, przy takich robotach, przy takich robotach, za które nikt nie chce zapłacić, wiesz, to takie tam pierdoły jakieś.
No właśnie.
I do czego zmierzam, wiesz, i namawianie ludzi, namawianie tych policjantów, wiesz, to się może sprawdzić, jeżeli ktoś jest młody, wiesz, młody przyjął się do roboty i tak dalej, wiesz, ma jeszcze jakieś tam parę złotych, nie ma rodziny, nie musi nikomu tam niczego utrzymywać i, i pomagać, to to rzeczywiście, no może pojechać na strzelnicę, może sobie postrzelać, ale wiesz, jak się pojawiają kredyty, jak się pojawia, pojawiają dzieciaki, potrzeby takie domowe, dokładnie, więc <clears throat> w tą stronę bym nie szedł, wiesz, raczej bym pokładał to po tej stronie, że firma, w której się przyjąłeś do roboty, no płaci ci za to, że jesteś przygotowany do tej roboty.
To jeszcze musisz znaleźć ten czas, żeby się szkolić.
No kurczę, no to państwo nas potrzebowało i powinno za to zapłacić.
Tak, zgadza się.
Tak, Więc tutaj oby, obywatel, obywatel, no człowiek, który patrzy na to, na to z zewnątrz, oceniając, wiesz, że, że nie są przygotowani, że nie są przeszkoleni.
Zgadza się.
Wiesz, ja mieszkam w mieście, gdzie miasto daje halę sportową raz w miesiącu na dwie godziny policjantom. Raz w miesiącu na dwie godziny. Czyli oni sobie tam przychodzą na te dwie godziny, przychodzą, zjeżdżają ze służby, przyjeżdżają po to, żeby przeprowadzić techniki interwencji raz w miesiącu przez dwie godziny. Wiesz, kurde, rozgrzewka trwa pół godziny, z pół godziny trzeba by się było wystudzić po tych zajęciach, więc przez tą godzinę co zrobisz?
No kompletnie nic, nie?
Nie za wiele, nie za wiele. I, a jeszcze mając na uwadze, że to jest raz w miesiącu, to, to, to jest takie troszeczkę słabe, słabe.
Wiesz, znam sytuację, gdzie, znam sytuację, gdzie policjanci musieli jeździć sześćdziesiąt kilometrów do innego miasta po to, żeby strzelić tam te dwanaście sztuk na przykład amunicji i sześćdziesiąt kilometrów wracali ze strzelnicy.
No to już jest w ogóle bardzo słabe.
Stary, wiesz, no to masz cały autobus policjantów, który jedzie gdzieś tam do drugiego miasta, kawał drogi, po to, żeby strzelić dwanaście sztuk i wraca z powrotem do roboty. Wiesz, no abstrakcja, stary.
No abstrakcja i najgorsze jest,
I to taka wycieczka raz w roku, bo no drugi raz to już się nie załapiesz na ten autobus, wiesz.
nie no wiem, znam takie przypadki w armii, że też są jednostki, bo jednostki są specjalistyczne, jakieś przeciwlotnicze, saperzy. Ich główną specjalnością nie jest strzelanie. I oni też strzelają tam raz na kwartał z broni, z broni indywidualnej i to jest koniec.
No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
No i tam jest dziesięć sztuk, dwadzieścia, zależy jaką ma broń indywidualną i to jest koniec.
Ale to jest naturalne, stary, wiesz, no tak samo wygląda, wyglądało to w moim mundurze, gdzie było mi...
Także, a widzisz, no i to się przekłada na ten Afganistan, bo te jednostki, ci żołnierze też jeżdżą na misję do Afganistanu, nie? Nie tylko tam. I to indywidualne wyszkolenie jest jednak potrzebne. No i mimo wszystko ten, ten Afgańczyk, który idzie na świętą wojnę i ma jakieś, raz, że mu za ten strzelanie płacą, dwa, on od małego ma kałacha i na pewno więcej wystrzelał niż dwadzieścia sztuk amunicji przez rok.
No na pewno. <laughs>
On ma większą chęć do walki niż nasz żołnierz, mimo że nasz żołnierz też ma chęć, nie? Ale to indywidualne wyszkolenie, nie szedłbym w tą stronę, że oni są gorzej wyszkoleni.
Wiesz co, fajnie nam się gada i tak sobie pomyślałem. Zadam Ci dwa trudne pytania. Jak będziesz chciał, to odpowiesz, jak nie będziesz chciał, to no trudno, to, to widzo, widzowie nie usłyszą, tak?
No, no to nie odpowiem, nie?
Wiesz co, dosyć często przewija się, to będzie pierwsze pytanie teraz, dosyć często przewija się taki temat w kontekście właśnie tamtej ziemi, na której byłeś, temat narkotyków. Trudne pytanie, ale wiesz, dość często, nawet jak czytałem wspomnienia amerykańskich żołnierzy, dość często ci bojownicy z tamtej strony są najzwyczajniej w świecie naćpani, więc może stąd ten brak blokady. Pytanie moje jest, czy to prawda, czy nie. Czy te narkotyki są tak powszechne tam, czy, czy może nie?
Narkotyki są tam tak powszechne, jak u nas, może nie aż tak, ale bym to porównał jak u nas alkohol. Dwie kultury. W ich kulturze Allah im nie zabronił ćpać, bo wtedy nie ćpano, jak był Allah. I narkotyk nie jest traktowany aż tak brutalnie przez nich, jak alkohol. Tam można sobie żuć tytoń czy inne rzeczy prawie oficjalnie.
O.
Prawie oficjalnie, no nikt za bardzo na to uwagi, przynajmniej tam gdzie ja byłem, nikt za bardzo na to uwagi nie, jest, nie zwraca. Gorzej jest z dawaniem sobie, że tak powiem, w żyłę. To też tam jest, nie, nie jest to mile widziane, ale też spotkałem takich, co dają sobie w żyłę. Strzykawki, te sprawy nie są im obce. I może właśnie ten dostęp do narkotyków, gdzie są całe pola zasiane, <laughs> że się tak wyrażę, i, nie, i to nie zboże, może powoduje, że i to jest utrzymanie dla nich, pewnej części rolników, i to, że Allah tego nie zakazał, Allah tego nie zakazał, to jest dla nich,
Ej, ale utrzyma... Ja rozumiem, utrzymanie, ale co oni z tym robią? Sprzedają to gdzie? Komu?
sprzedają, sprzedają. No słuchaj, są całe mafie, które handlują tym, to idzie przez, przez Rosję, przez morzem, przez, pa, przez Pakistan.
A, widzisz. <laughs> A, widzisz.
No to jest źródło utrzymania, nie, nie ma co tu, ja nie, nie, nie będę tutaj czarował.
Rozumiem. No.
Myśmy parę razy, ja parę razy w swoim życiu, wrzucimy zdjęcia, zatrzymałem ludzi, którzy handlują na szeroką skalę w Afganistanie.
Kurczę, ja już tak czekałem, że powiesz cholera, ale nie, no całe szczęście się...
Nie, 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 ale tam kilogram z, z tego, nie chcę skłamać, nie, no ale tam narkotyki są tam dziesięć dwadzieścia razy tańsze niż w Europie. No to sobie wyobraźmy, czy to się nie opłaca. Im się to opłaca mm, produkować, to talibowie tolerowali. Teraz myślę, że ten rząd, który rządził Afganistanem, też po części przymykał na pewne rzeczy oczy. I jest to jeden wielki kraj, który to jest jego najlepszy towar eksportowy. No nie oszukujmy się, my handlujemy, eksportujemy zboże i ziemniaki, chyba kiedyś, a oni eksportują narkotyki. No.
Kurczę.
Importują broń, eksportują narkotyki.
No tak.
I kółko się zamyka i myślę, że w tym, w tym temacie niewiele się zmieni, tak jak niewiele się zmieniło na przykład do tej pory w Ameryce Południowej, tak? Też walczą z tym, to nawet Amerykanie walczą z tymi narkotykami i co?
No tak, tak. Drugie pytanie będzie trudniejsze, bo to pierwsze to tam przebrnąłeś.
A, czy, czy brałem?
Nie, tam. Słuchaj, wiesz co, dosyć często też widziałem, e, czytałem o tym o obozach szkoleniowych. E, wiesz o co chodzi, dla tych bojówek, które tam są na miejscu. I teraz moje pytanie jest takie, albo zanim do tego, zanim do tego dojdę, to zapytam cię troszkę inaczej. Czy w tych obozach szkoleniowych, bo zakładam, że gdzieś tam ci się przewinęły, wiesz, yy, oczywiście jeżeli możesz powiedzieć, nie? Ale powiedz mi, jak duży odsetek w tych obozach szkoleniowych stanowią ludzie tam rdzenni, mieszkańcy tego, tego rejonu, a jak dużo jest ludzi, którzy przyjeżdżają gdzieś ze świata, żeby w tym konflikcie uczestniczyć?
<laughs> Może to trudne, trudne, nie, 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 to nie, nie to, że nie chcę, nie, bo to
Trudne, jak nie chcesz, to nie... Nie pytam o Polaków, czy tam pojechali, czy nie, ale wiesz.
przeważnie są to, przyjeżdżają przeważnie Pakistańczycy, Irańczycy, z Półwyspu Arabskiego trochę ludzi. Dla nich to jest święta wojna. Oni przeszkolenie tam przechodzą.
A Europejczycy?
Z Europejczykami się tam nie spotkałem. Powiem szczerze, że nawet Czeczenów było niewielu, żeby tam walczyli.
Mhm.
Raz, że droga do Pakistanu jest ciężka, znaczy do Afganistanu nie jest to łatwy szlak. Ale przyjeżdżają właśnie te nacje i przyjeżdżają tam w zasadzie na, ja bym to powiedział, my robimy pielgrzymki do Częstochowy w Polsce.
Mhm.
Mamy święte miejsca, a oni mają swoją świętą wojnę.
A, w ten sposób.
Udział w świętej wojny jest plusem w ich religii, więc przyjeżdżają po to, żeby na przykład z dwa miesiące polatać z kałachem gdzieś tam po wioskach, postrzelać do państw NATO i wracają do domu, nie? Obozy szkoleniowe zaliczają w różnych miejscach, w Pakistanie, czy w swoim kraju rodzinnym, gdzieś tam w Iranie, czy miał przeszkolenie wojskowe, to też jest brane pod uwagę.
Mhm.
A Afgańczyków? Afgańczycy też jeżdżą na szkolenia, ale to już wtedy zostają tak zwanymi wyższej rangi żołnierzami albo komendantami jakichś małych oddziałów. On przechodzi takie szkolenie gdzieś tam w Pakistanie, wraca, to nie jest daleko, naprawdę nie jest daleko. I dowodzi ludźmi z danej wioski, z danego regionu, nie? I ich szkoli on znowu.
Mhm.
Tak jak myśmy się tu spotkali na strzelnicy i uczysz tutaj chłopaków strzelać.
Tak.
Mi też pokazujesz pewne niuanse w strzelaniu, gdzie ja też, nie, tak jak już powiedziałem w poprzednim odcinku, nie uważam się za strzelca sportowego, dopiero chciałbym nim zostać. Tak i oni, nie? Oni sobie przeka-, jest to wiedza przekazywana ustnie w takich nieformalnych ośrodkach. To, że dużo media mówią, że są jakieś ośrodki i my sobie wyobrażają, że tam stoją namioty i oni tam siedzą po pięć tygodni i się szkolą, to ja bym tego tak, tak mocno nie koncentrował.
Dobra, to no właśnie tak.
No są na pewno, ale większość tych żołnierzy, rebeliantów szkoli się samoistnie tam na miejscu. Nie jedzie na żadne, do żadnych ośrodków, nie wyjeżdża.
Aha.
Nie wyjeżdża pięć tysięcy Afgańczyków, by się wyszkolić w Pakistanie na niezłych bojowników. Nie potrzebują.